Dobry. Dzisiaj spróbujemy otworzyć tak, no, te cztery kłódki, co widzicie. To jest Lob, to jest Abus, to jest Lemon, to jest Warta. Taka stara bardzo kłódka. No, kupiłem ją na aukcji. O, poczekajcie. Zrobię światło. Lepsze. Zarąbista kłódka, bo no, ant, antyk. Totalny antyk. Dzisiaj ją wcześniej otwierałem, ale teraz pomyślałem, że będę takie serie robił. No i robimy. Nie wiem, zacznijmy od czego. Hmm. Może le... Lemena. Zresztą podejrzewam francuska konstrukcja. Hmm, weźmy jakiś napinacz. Taki może. A, nie będzie taki. Od góry? Hmm. No dobra. Wytrych taki. No i cóż. Próbujmy otworzyć. Ja wiem, że ja te wszystkie kłódki kiedyś już tam otwierałem. Ale dzisiaj chodzi o to, żeby to y, otworzyć tak jedno po drugiej, tak? Żeby nie było, że... O, pierwsza. Żeby nie było, że takie filmy się robi, tak? Że, że żeby, aby, aby z tysiąc prób i się udało. Tylko teraz abusa. A co? Ja nie twierdzę, że to jest najszybsze otwarcie będzie. Być może będę musiał tam coś tam po... No... Od piny, o, teraz luzowa, luzować, ale nikt nie mówi, że le, lekko będzie, letko. Abus trochę się stawia.
No ale nie za długo. <clears throat> To już. O, przepraszam was najmocniej. Opa, opa. <clears throat> Teraz loba takiego bierzemy na warsztat. Mm-hmm. Też ten film nagrywam, bo nie mam za bardzo zamków nowych, takich fajnych, żeby wam pokazać, jak to się otwiera. Niebawem będę miał coś ciekawego, więc będzie, be, be, będę walczył, ale no, na razie nie mam i takie o, na szybko próbujemy pin po pinie ogarnąć. Ach, za, za głęboko coś wcisnąłem, więc jeszcze raz. To też lob też się poddał. I tutaj taki antyk <laughs> został na linii frontu. No, fajna kłódka. Ja kupiłem te, tylko dlatego, że to jest taki antyk, taka wielka, żeli, żelazna kłódeczka. No, to mi lub się. Takie wejście szerokie. No, nie ma tutaj zbyt y, <laughs> dużo roboty, jeśli chodzi o otwarcie tej kłódki. Jest ciekawostką bardziej dla mnie, ale weźmy pod uwagę to, że no, raczej nikt, znaczy nie nikt może, mało kto to otwiera finezyjnie. Ludzie próbują, złodzieje raczej siłowo rozwalają te kłódki, no to ta, no nie wiem, jeśli chodzi o jakieś otwarcie łomem, no to no to może być <laughs> ciężko. Dobra, spróbujmy ją otworzyć wytrychem finezyjnie. Ja psikałem w nią dużo yy, i smarów, i W D czterdzieści, bo ona była dosyć mocno no, zaszlamiona tam w środku. A może weźmiemy do niej... O nie, dzisiaj to jest dzień wytrychu. Chciałem rejka wziąć może.
Dobra. Mówiłem, nie jest zbyt trudna, no ale siłą jest pałąk i jest też fajne to, że y, ta kłódka ma, no nie ma tam, to jest jedna kłódka z tych, to wszystkie mają zatrzaski, a nie, ta, lob też nie ma zatrzasku. Czyli, czyli dobra, dobra, okej, remis. <laughs> No cóż, cztery kłódki pod rząd w jednym filmie. Powiem wam szczerze, że ten film był kręcony raz tylko. To jest już późno. Więc tak sobie wymyśliłem, nakręciłem. I kłódeczki wszystkie po kolei pozamykamy. Aha. Tą też musimy tak samo jak tą wartę starą zamknąć loba i zatrzasnąć. O. No dobra. To tyle. Tak na celu trochę miałem tylko, kręcąc ten film, to, żeby, no nie wiem, podnieść świadomość tego, że, że kłódki, nawet te droższe, no jeżeli to jest standardowy zamek tego typu, to jeżeli ktoś, ktoś <laughs> chciał się trochę poćwiczyć i, i umie otwierać zamki, lockpicking, lockpickingiem się trochę zajmuje albo interesuje, to nie jest to wielki problem. Więc ja wiem, że te kłódki wszystkie można rozwalić łomem, no ale pomyślcie, żeby ktoś taki wszedł do waszej piwnicy, potrzebuje, nie wiem, pół minuty i po cichutku tą kłódkę otwiera, a wychodząc zamyka. To tyle. Miłego dnia, wieczoru.